Ja bym tak nie zrobił, jak zrobił Artur, natomiast rozumiem go w pełni.
Z Maćkiem Miszkinem rozmawiamy przed galą w Augustowie, ale tym razem nie o samej gali w Augustowie. Nagrywaliśmy wcześniej twoje przemyślenia na temat walki Marka Matyi z Pawłem Stępniem. Wspomniałeś między innymi tam, analizując ten pojedynek o walce Artura Szpilki z Sergiejem Radczenko. Po tej walce, kiedy wypowiedziałeś się, że tę walkę można było punktować dla Artura, większość osób sądziła zupełnie inaczej, spadła na ciebie trochę fala krytyki i tak w ogóle chciałem zastanowić się i zapytać ciebie, jak ty się w ogóle odnajdujesz w tym świecie internetowym, gdzie wszystko jest bardzo kruche. Mam wrażenie, że jeden dzień potrafi zmienić obraz człowieka bardzo szybko. Prowadzisz swoje kanały społecznościowe, bo też zachęcasz do tego, żeby z tobą trenować boks rekreacyjnie. Jesteś stałym ekspertem w programie typowo internetowym, tak? W ringu Etoto, gdzie też zawsze są komentarze trochę uszczypliwe, trochę pochlebiające tobie. Jak ty w ogóle się do tego odnosisz? Bo są osoby, które no, przeżywają to bardzo, bardzo mocno i mam wrażenie, że wręcz tak obsesyjnie do każdej opinii podchodzą.
Nie, absolutnie nie. No ja miałem okazję spotkać Ajtuja Szminkę, który w początkowej, że tak Ale na przykład Ajtuja Szminkę, bo większość z tych hejterów to przecież nie widzę na co dzień, ani żadnego chyba nie widziałem.
Znaczy, absolutnie nie piję do niego, tylko ogólnie.
Gdzie w pierwszym okresie swojej działalności, bo trzeba też rozróżnić, że Ajtuj Szminka na początku był jakby człowiekiem, który tylko hejtował i generalnie się wybił na tym, że był uszczypliwy, a później merytorycznie poszedł do boksu i obraz jego się zmienił. Jakbym nie miał żadnej do niego negatywnych uczuć, po prostu był dla mnie obojętny. I myślę, że większość tych komentarzy, a jak nie wszystkie, są dla mnie bardzo obojętne. Są oczywiście bardziej uszczypliwe, dotyczące rodziny, wiary, czy jakichś takich bardzo intymnych spraw, których ludzie nie powinni poruszać. Natomiast wiemy, że w tym internecie nie ma żadnych granic. Trzeba się gdzieś do tego dostosować, taki mamy świat i ja tym nie żyję absolutnie. Jeśli bym gdzieś spotkał takiego człowieka i ktoś mi uświadomił, że to właśnie ten, który robił to i to i mówił to i to, to wiadomo, że człowiek ma chwilę słabości i nie wiem, jakbym zareagował. Tak jak powiedziałem, akurat w stosunku do Ajtuja Szminki nie miałem żadnych takich odczuć, ale są na pewno ludzie, gdzie gdzieś mi bardziej jeszcze na odcisk nadepnęli. Natomiast na pewno absolutnie tym nie...
Masz taką listę, gdzieś zapisujesz sobie?
Nie, właśnie absolutnie chciałbym ci powiedzieć, że tym nie żyję. Nie mam czasu też za bardzo ani czytać, ani nadzorować tego, co się dzieje. Nie kasuję, nie banuję, nie zatrudniam osób, które to robią. Ja ogólnie w internecie staram się wyczytywać tylko informacje i staram się jak najmniej przed komputerem, bo jeszcze jestem człowiekiem starej daty, że wolę właśnie tutaj zaraz gdzieś na łódkę się wybrać i na słońcu posiedzieć. Także absolutnie nie, natomiast Są pewne granice na pewno tam przekraczone i ktoś musi się znaleźć, zająć tym, jeśli nie chce, żeby dochodziło do takich samosądów, jakie doszły ostatnio, bo to też nie może być, że ktoś tak obraża. Jestem zwolennikiem, że takie nękanie psychiczne to jest równe nękaniu fizycznemu. W dzisiejszym społeczeństwie mamy tak, że oczywiście absolutnie nie można tej bariery fizyczności przekroczyć i kogoś uderzyć, bo to jest negowane automatycznie, natomiast powiedzieć już można wszystko i połowa ludzi na to macha ręką, natomiast tak nie może być.
Okay. Wspomniałeś ten incydent z na gali w Pionkach. To powiedz, jak to w ogóle wyglądało z twojej perspektywy, bo początkowo pojawiło się takie zdjęcie, na którym z uśmiechem obserwowałeś tę całą sytuację. Wtedy też od razu oczywiście wszyscy bardzo łatwo to ocenili i szybko, bez wnikania w temat. Jak ty to w ogóle widziałeś? Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Czy ja nie będę się tłumaczył, bo absolutnie tam nie ponoszę żadnej winy i zdjęcie było w momencie być może
To był chyba kadr z filmu w ogóle, z dłuższego.
kadr z filmu, gdzie ja mogłem dopiero zauważyć całą sytuację. Nie wiadomo, z czego się śmiałem, nie wiadomo, ja sam nie wiem, co było przyczyną tego uśmiechu. Na pewno nie reakcja Artura, ani nie gdzieś jego poddenerwowanie, bo sam Artur i wszyscy wokół wiedzą, jakie ja miałem zdanie na ten temat, jak Artur się powinien zachować i co powinien zrobić i jaka była moja rola w tej sytuacji. Dlatego ja tam i tak już były osoby, które to widziały i wzięły mnie w obronę i ja sam też nie zamierzam się wypowiadać, tak, tylko chciałbym powiedzieć jeszcze raz, że oczywiście ja bym tak nie zrobił, jak zrobił Artur, natomiast rozumiem go w pełni i tutaj nie chcę też wchodzić w buty człowieka, który był notorycznie obrażany i gdzieś tam mu się ciśnienie podniosło. No, Artur też nie jest człowiekiem, który nigdy nic na nikogo nie powiedział, natomiast ktoś może wyciągnąć sobie konsekwencje, jeśli nie da rady sam, bo wiem, że Artur jest i duży, i silny, i sprawny, no to w jakiś inny sposób może to zrobić, ale to nie może być tak, że skoro ja tak robię, to ktoś inny też może tak robić. To są jakieś różne instancje, sądy w naszej kulturze i niech ktoś dochodzi swoich praw albo po prostu pójdzie i napluje też Arturowi w twarz, skoro mu się nie podoba, co Artur na niego mówi. Także
Oko za oko.
nie. Jeśli ktoś sobie z tym nie radzi, to mówię, może pójść do sądu, może mu założyć sprawę. Natomiast nie może być tak, że Artur coś kiedyś powiedział na kogoś, to teraz ja mówię cały czas na Artura, to też tak nie może być.
Dobra. Powiedz, jaki jest twój status zawodowy pod kątem eksperta telewizyjnego, bo przez ostatnie lata byłeś związany w zasadzie jako pięściarz, czy potem jako były pięściarz z telewizją Polsat. Wraz z tym, jak Mateusz Borek i Mariusz Grabowski przeszli do TVP Sport, nastąpiła, mam wrażenie, taka wymiana kadrowa mocna w Polsacie. Grzegorz Proksa oficjalnie pożegnał się z Polsatem. Czy ty też się, bo z swojej strony takiej deklaracji jakby takiej czystej, twardej nie widziałem. Czy ty też się pożegnałeś z Polsatem? Związałeś się z TVP Sport tak ekskluzywnie? Jak to wygląda?
Znaczy, ja na temat kontraktowych rzeczy to raczej nigdy nie opowiadam, natomiast ja nigdy nie miałem stałej umowy. Ja byłem czy ekspertem, czy komentatorem w różnych telewizjach, między innymi w niszowych, takich jak Fight Club, w którym razem mieliśmy okazję komentować różne gale. Pracowałem głównie dla Polsatu i tam się pokazywałem i to jakby było moim priorytetem. Też miałem sentyment do tej stacji, bo byłem związany z nią jako pięściarz. Natomiast w pewnym momencie ja nigdy nie miałem, że tak powiem, żadnej blokady i mogłem pojawiać się w każdej stacji telewizyjnej.
Ale teraz, przepraszam, że ci przerwę, z Polsatu teraz zniknąłeś jednak.
Zniknąłem, bo widocznie taka była zmiana ustaleń dyrekcji, bo ja nie zostałem o tym poinformowany, natomiast ja jakby miałem pozwolenie, żeby uczęszczać do wszystkich telewizji, wszystkich portali internetowych i tak dalej, i tak dalej. Nikt mi tego nie zabraniał. A że w pewnym momencie większość boksu, czy większość najważniejszego na pewno polskiego boksu przeniosła się do telewizji polskiej, no to też z racji tego, że byłem przez telewizję polską zapraszaną, częściej zacząłem tam gościć. Widocznie telewizji Polsat nie do końca było to w smak, czy władzom obecnym telewizji Polsat Sport. No i jakby przestały mnie zapraszać i ja dowiedziałem się z mediów, że zostały ekskluzywne kontrakty podpisane czy z Przemkiem Saletą, czy z Krzysztofem Kosedowskim, czy z Igorem Jakubowskim. No i to jest decyzja dyrekcji. Bardzo dobrze, że ktoś wyciągnął wnioski z tej sytuacji i jakby sytuacja komentatorów się przez to poprawiła. Natomiast ja teraz często goszczę w telewizji Polsat, telewizji Polskiej, gdzie jest większość teraz boksu zawodowego polskiego. No i też przez jakiś ostatni czas było większość gal najważniejszych w boksie zawodowym światowym, więc jakby ta zmiana mnie nie martwi, bo cały czas pracuję przy najlepszym boksie, a to jest chyba dla mnie najistotniejsze w tej pracy, żeby jednak być przy wydarzeniach Być przy wydarzeniach, gdzie ta ranga sportowa jest wysoka, bo wiemy ostatnio, jakie były gale, przy jakich pracowałem, naprawdę ciężko się to komentuje, niektóre wydarzenia.
Mhm.
Człowiek chciałby chwalić, chciałby schlebiać, wtedy jakby jedna ludzi i nie ma problemu, a czasem musi jednak skrytykować, a im ten niższy poziom sportowy, tym krytykować musi więcej, jeśli chciałby pozostać rzetelny i obiektywny. No i to stanowi problem, to później stanowi falę hejtu, ale przede wszystkim obrażają się konkretni ludzie, bo w przeciwieństwie do tych hejterów, którzy są anonimowi w internecie, ja firmuję swoje wypowiedzi swoim nazwiskiem i później z tymi wszystkimi ludźmi, o których mówię, mam kontakt.
Mhm, okej, no, okej, mówisz, że nie żałujesz, bo też wiem, że tam pracowałeś nie tylko przy boksie, tak, ale przy galach Fenu i tak prawdopodobnie liczbowo tych występów telewizyjnych miałeś więcej niż teraz.
Tak, ale jakby to nie jest główne i jedyne moje zajęcie, także ja najważniejszym zajęciem, najważniejszą rolą pracy zawodowej jest to, żeby utrzymać siebie i rodzinę, a skoro ja sobie radzę, także tutaj nie mam na co narzekać.
Okej, a tak czysto zawodowo pod kątem trenera bokserskiego, powiedz, co ty teraz właściwie robisz? Czasami gdzieś wrzucisz jakieś zdjęcie z Tomaszem Karolakiem, z którym trenujesz w Warszawskim Centrum Atletyki. Jakiś czas temu też pracowałeś chyba przy zajęciach grupowych w KSW CrossFit Gym. Nie wiem, czy to jeszcze jest aktualne. Jak to wygląda? Gdzie cię można spotkać i gdzie cię można trenować?
Głównie w Warszawskim Centrum Atletyki, tam gdzie jest cała czołówka akurat, jeśli chodzi o mieszane sztuki walki.
Mhm.
Natomiast też często pojawia się tam epizod pięściarski, tam trenuje właśnie między innymi Artur Szpilka. Tam czasem trenuje ze swoimi zawodnikami trener Andrzej Liczyk. Ostatnio pojawiali się na sparingach między innymi bohaterowie dzisiejszej gali, czyli Kamil Bednarek. Widziałem sparingi Macieja Słomskiego, który też w momencie, kiedy przygotowuje się tu w Warszawie, bo są takie epizody, a nie w Dzierżoniowie, no to też mogę zaobserwować jego poczynania, także czasami też jest w tym Warszawskim Centrum Atletyki boks na wysokim poziomie i nie tylko MMA, ale ogólnie jest to klub skupiający w sobie sporty walki i dobrze się tam odnajduje.